Dziewczyny, tak się boję przed tą imprezą. Od rana boli mnie brzuch i cała się trzęsę.
No wiesz, nie dziwię się. Ja też nic nie mogę przełknąć. Bałam się, że nie zmieszczę się w nową kieckę, którą kupiłam w przecenie.
Ja też kupiłam specjalnie nową sukienkę.
Ładna.
Wiecie co, dziewczyny, ja rozumiem, że to jest wydarzenie, ale żeby się tak stresować.
Nic nie rozumiesz, Aga.
Czego nie rozumiem?
Agnes, nasza przyjaciółka, po uszy zakochała się w boskim Marcelu.
Nessa, przestań już tak paplać.
Wow, ale jazda, poważnie? Muszę przyznać, że niezłe z niego ciacho, ale wiecie, on jest innego świata.
To prawda, Marcel jest z innego świata. Obraca się w show biznesie, między modelkami. Wiecie co, dziewczyny, że ostatnio był w związku z tą modelką Sandrą Gwiazdeczką?
Oj, to mnie pocieszyłyście. Dziewczyny, ja chyba sobie odpuszczę tą imprezę. Nie mam zamiaru robić sobie nadziei.
No co ty, Kama, zaraz się tutaj wyszykujemy i będziesz ładniejsza niż te modelki na wybiegu.
Takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo.
Dziewczyny, nie wiesz, że tu jestem. To jest niesamowicie.
No, w sumie.
Super.
Cześć dziewczyny, jak się bawicie?
Super impreza.
Dzięki, wiem, że się udało. A ty, Kamila, jak się bawisz?
Tak, jest super.
Super impreza, idziemy tańczyć?
No jasne.
Co się dzieje?
Co wy tu robicie?
Jak na razie to ja idę spać, bo ja boli głowa. Ale nie wiem, nie pytaj mnie.
Okej.
Ty obrzydliwa jesteś, wyjdź mi stąd!
Ej, nie wiem jak wy, ale ja wyglądam jak jakiś cieplak.
Ej, ona wymiotuje!
Jak cieplak wyglądam. Ej, nie wiem jak wy, ale ja się kitram i spać. Dobranoc, cieplaki. Hej piękna, jak tam humorek? Mam nadzieję, że lepiej.
Lepiej, zobacz co znalazłem w necie. Najlepsze fora o szybkim odchudzaniu. Jest tyle sposobów, żeby w tydzień zgubić nawet 10 kilo.
No pewnie, a co ty myślałaś? Przecież internet to źródło wiedzy. Z nim znajdziesz wszystko, co ci do szczęścia potrzebne. Pokaż, co tam masz. To jest dobre. Pisze jakaś dziewczyna, pseudonim Nika. Najlepszą metodą na odchudzanie dla dziewczyn, które uwielbiają jeść, a jednocześnie chcą być szczupłe, jest...
Oszalała? Przecież to jest niezdrowe.
Jakie niezdrowe! Dostarczysz organizmowi tyle witamin, ile będziesz potrzebowała, a resztę po prostu zwymiotujesz. Proste, ale jakie skuteczne. Pomyśl sobie, że już niedługo twój Marcel będzie kochał tylko ciebie. Masz motywację, więc do roboty. Ja spadam, a ty idź coś zjeść. Obiad!
Co to za zupa?
Ogórkowa, twoja ulubiona.
Aha.
Opowiadaj, skarbie, co tam u ciebie.
Nic nieważne, i tak mnie nigdy nie słuchasz.
Słucham ciebie i to bardzo uważnie.
No właśnie widać.
No jak to?
Mówiłam ci, że dzisiaj na obiad nie ma być ogórkowa. Chciałam pierogi.
Przecież zawsze jadłaś ogórkową.
Ale miałam dzisiaj ochotę na pierogi.
Dobrze, spokojnie, zrobię je jutro.
Mhm. Jutro znowu pewnie będzie ta ogórkowa.
Jedz, a nie się bawisz jedzeniem.
Nie mam ochoty.
Może masz jakieś problemy?
Co ci to obchodzi? I tak zawsze ignorujesz to, co mówię.
Hejka, mam super nowiny. Normalnie padniesz, jak to usłyszysz.
Co się stało z Marcelkiem?
Lepiej, kochana, lepiej. Dowiedziałam się przypadkiem, no raczej podsłuchałam rozmowę jakichś dziewczyn, że pewna znana firma odzieżowa prowadzi jutro casting na modelkę. Ostatnio bardzo schudałaś i moim zdaniem idealnie pasowałabyś do jej wizji.
To prawda, ostatnio schudłam, ale myślisz, że mam szansę?
Pewnie, że masz szansę, lepszej nie będzie, spójrz na siebie.
Dzięki, że mi tak pomagasz. Jakby nie ty i twoje dobre rady, pewnie teraz obżerałabym się kebabem z Agą.
Daj spokój z tą dziewczyną, trzymaj się mnie, a już niedługo będą o tobie pisać w gazetach.
Że takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo.
Hej, ty też się tak stresujesz?
Nie. Ja jestem sławną modelką, a ty jesteś wyplutkiem z ulicy. Ona jest gruba, nie?
No tak. Ty jesteś sam raz.
Modelka w trampkach.
Matko święta. Nie połam nóg czasem.
Nie ma na czym.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, proszę przedstaw się.
Nazywam się Kamila, mam 14 lat.
Dobrze, możemy zaczynać.
Dziewczyno, więcej uśmiechu.
Okej, mamy to, dzięki. Kamila, poczekaj chwileczkę. Założyłam w tobie coś niezwykłego, bo masz naprawdę duży talent. Tylko jest jedna rzecz. Jesteś troszeczkę za gruba.
Słucham? Za gruba? A tak się odchudzałam. I wszystko na marne?
Spokojnie, nie martw się. Dam ci świetne namiary na człowieka, który da ci tabletki na odchudzanie.
Dziękuję bardzo.
Tylko nikomu o nich nie mów.
Dobrze, nikomu ani słowa.
Następny casting będzie za 2 tygodnie. Mam nadzieję, że ci już się uda.
Dziękuję. Na pewno przyjdę za 2 tygodnie i wygram ten casting. Dziękuję, do widzenia.
Cześć Kama, co ty tu robisz?
Po co tu przyszłaś?
Chciałam osobiście potwierdzić plotki o tobie, które krążą po mieście i faktycznie oszalałaś na punkcie tego odchudzania.
A co? Już się rozeszło, że jutro mam casting na twarz znanej firmy odzieżowej?
Jaki casting? Ty spójrz na siebie, wyglądasz jak śmierć. Chuda jak patyk i blada jak ściana.
Aga, lepiej popatrz na siebie, wyglądasz jak wieloryb.
Nie poznaję cię, Kama. Nigdy tak do mnie nie mówiłaś. Kama, co się z tobą dzieje?
Nic. W końcu mam szansę, żeby wszystko zmienić. Zawsze byłam nikim, szarą myszką wśród błyszczących gwiazd. Teraz nadszedł czas na to, żeby Marcel w końcu zwrócił na mnie uwagę.
Co ty u licha bredzisz? Dziewczyno, żaden chłopak o zdrowych zmysłach nie chciałby się spotykać z wieszakiem.
A co? Może z wielorybem? <laughs>
Opamiętaj się, to twoje odchudzanie może skończyć się groźną chorobą. Nie rozumiesz, że anoreksja jest śmiertelna? Otrząśnij się! Kama, co z tobą?
Nic, po prostu trochę mnie zdenerwowałaś. Proszę cię, idź już, muszę się przygotować do castingu.
Ty nie powinnaś iść na ten casting, tylko do lekarza. Martwię się o ciebie. Kama, co to jest na litość boską?
Nic, oddaj to. Nie rozumiesz, głupia dziewczyno, że to jest moja droga do sławy?
Droga, owszem, ale do grobu. Kama, co się z tobą dzieje? Pomocy!
Kamila!
Co ty tu robisz?
Słyszałem, że jesteś w szpitalu, zmartwiłem się.
Nic mi nie jest, nic mi się nie stało.
Przecież widzę, że coś ci się stało. Powiedz mi co.
No, zażyłam tabletki, głupia byłam.
Dlaczego zażyłaś tabletki?
No bo chciałam się odchudzić.
Jezu, dziewczyno, po co ty to zrobiłaś? Przecież jesteś piękna, taka jesteś.
Już wiem, że popełniłam błąd. Już więcej tego nie zrobię, obiecuję.
No ja mam nadzieję, zakochałem się w tobie i kocham cię taką, jaką jesteś.
Wiesz co, ty mi się też podobasz, ale bałam ci się to wyznać. Okres dojrzewania może być zarazem najpiękniejszym, ale także najtrudniejszym etapem życia człowieka. Wielu rodziców w tym czasie ma trudność z poradzeniem sobie z zachowaniem nastoletniego dziecka. Mają poczucie, że utracili swój rodzicielski autorytet. Jak dotrzeć do nastolatka? Jak z nim postępować, aby nie stracić jego zaufania i pomóc mu w tym trudnym czasie? Oto nasze rady.
Jeśli chcesz, by nastolatek dzielił się z tobą swoimi trudnościami, podziel się z nim swoimi, oczywiście w odpowiedniej skali. Możesz opowiedzieć dziecku o trudnym kliencie, z którym musiałeś załatwić interesy, lub o tym, że coś ci się nie udało. Twoje dziecko wyrosło już z czasów, kiedy byłeś dla niego ideałem i bardziej wiarygodny będziesz dla niego jako rodzic, któremu też coś czasem nie wychodzi.
Nastolatki cierpią z powodu braku wolności i zaufania ze strony dorosłych. Trudno im się z tym pogodzić, nie znoszą zakazów. Pragną być traktowani z szacunkiem i sprawiedliwie. Często tradycyjny sposób ich dyscyplinowania na zasadzie dzieci i ryby głosu nie mają nie sprawdza się i powoduje sporo problemów w relacjach.
Sposób rozmowy mogą zmienić zarówno rodzice, jak i dzieci. A jak na sukcesy w komunikacji dzieci mogą wpłynąć ich rodzice? Wiele problemów w czasie dorastania wiąże się z nieumiejętnością prowadzenia przez rodziców rozmów. Nastolatki są szczególnie wyczulone na przykład na tembr głosu rodzica w trakcie rozmowy, krzyk, pojawiające się napięcie, wygłaszane długie dialogi. Najlepiej prowadzić rozmowę, stosując komunikaty zaczynające się od ja.
Dojrzewanie to okres intensywnego wzrostu i przemian w organizmie, przez co młodzi ludzie stają się bardziej drażliwi. Ponadto zaczynają silnie manifestować swoją odrębność, na przykład poprzez ubiór, fryzurę, tatuaż, wystrój pokoju i tym podobne. To wszystko po to, by podkreślić, że dorastają i mają w związku z tym swoje zadanie, swoje potrzeby i swoje problemy. Zaakceptuj mnie takim, jakim jestem.
Jeśli twoje dziecko chce ci się z czegoś zwierzyć, nie bagatelizuj jego problemu, nawet jeśli twoje doświadczenie życiowe podpowiada ci, że sprawa jest przejściowa i mało ważna. Wspieraj dziecko i pytaj, czy możesz mu w czymś pomóc. Jeśli nastolatek mówi ci o czymś, czego nie możesz zaakceptować, postaraj się nagrodzić go za to, że ci o tym powiedział, a dopiero potem rozmawiaj z nim na temat tego, dlaczego nie możesz zaakceptować tej sytuacji. Mów mu o swoich uczuciach, nie odwołuj się do moralności czy prawa.